Jesteśmy w Nowej Soli, jedenasta edycja festiwalu Solanin. Fantastyczny projekt. Jestem tutaj po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że nie ostatni. I przez te dwa dni zdążyłem się zorientować po pierwsze, że Nowa Sól jest bardzo przyjaznym, fantastycznym miejscem, nie tylko po to, żeby przyjechać tutaj na festiwal, ale również, żeby po prostu pojeździć na rowerze, zwiedzić tutaj okolice. Fantastyczna winiarnia nieopodal, polecam. <clears throat> Po drugie, zdążyłem się przekonać o tym, że są fantastyczni ludzie, nie tylko organizatorzy, ale publiczność i w ogóle mieszkańcy Nowej Soli, którzy supportują, wspierają ten festiwal. No i po trzecie, ta pasja, pasja ludzi, którzy organizują ten festiwal. To jest bezcenne, dlatego że e, jeśli my sami w takich miejsc, mie-, miejscach jak Nowa Sól, w lokalnych społecznościach nie weźmiemy w swoje ręce pewnych rzeczy, to nikt za nas tego nie zrobi. W związku z tym tutaj pokłon y, głęboki y, w, w stronę organizatorów za to, że wpadli na ten pomysł, za to, że już od jedenastu lat y, pracują przy tym festiwalu i y, co roku z tym samym entuzjazmem go udostępniają y, publiczności, nie tylko miejscowej, ale y, z całej Polski. Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, y, to nie jest mój ostatni pobyt tutaj. Pozdrawiam wszystkich z Nowej Soli, z okolic, wszystkich miłośników kina. Zapraszam, przychodźcie, przyjeżdżajcie, oglądajcie. Ściskam, pozdrawiam.
To Solanin. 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 To Solanin.